Ćwiczenie pozwalające uwolnić emocje. Usiądź wygodnie i rozluźnij mięśnie. Weź głęboki oddech. Przenieś teraz uwagę na swoje stopy. Rozluźnij je. Następnie łydki. Rozluźnij je. Kolana. Rozluźnij je. Uda. Rozluźnij je. Miednicę. Rozluźnij ją. Brzuch. Rozluźnij go. Dłonie. Rozluźnij je. Ręce. Rozluźnij je. Klatka piersiowa. Rozluźnij ją. Ramiona. Rozluźnij je. Barki. Rozluźnij je. Szyja. Rozluźnij ją. A teraz przenieś swoją uwagę na twarz. Rozluźnij podbródek. Zwróć uwagę na zęby, rozluźnij je. Nie pozwól, aby twoje zęby się zaciskały. Rozluźnij oczy, czoło. Oddychaj, licząc do 5. Wdech. Napełnij się spokojem. Wydech. Oddaj to, co ci nie służy. Wdech. Napełnij się tym, co dobre. Wydech. Oddaj to, co ci nie służy. Wdech. Napełnij się spokojem. Wydech. Oddaj to, co ci nie służy. A teraz przywołaj uczucie, emocję lub myśl, która najczęściej ci ostatnio towarzyszy lub którą teraz świadomie wybierasz. Albo tą, która właśnie teraz odwiedziła ciebie. Nadaj jej nazwę. Jeśli to myśl, to zauważ teraz, co za nią idzie. Jaka to może być emocja, jakie to może być uczucie. Nazwij je. Przyjrzyj się jej bez oceny. Pozwól jej być i swobodnie przepływać przez twoje ciało.
Zauważ, gdzie czujesz tą myśl, emocję w swoim ciele. Dotknij tego miejsca. Pozwól temu uczuciu, tej emocji, tej myśli być z tobą teraz. Nadaj jej kształt i kolor, zapach i temperaturę. Poczuj, jak przepływa w twoim ciele, jak swobodnie krąży. Powiedz na głos lub we wnętrzu siebie: jestem teraz zły, smutny, wkurzony, sfrustrowany. Nazwij to. Boję się, czuję lęk, smutek, żal, rozczarowanie. Powiedz to. Zaakceptuj to. Pozwól sobie to teraz czuć. Możesz to teraz czuć świadomie. Możesz czuć się bezpiecznie z tą emocją, myślą. Ona nie jest tobą. Ona przyszła tu tylko na chwilę. Zobacz, jak płynie, aby się uwolnić. Wchłoń to całe uczucie w głębokim oddechu, licząc do 5. 1, 2, 3, 4, 5. Przytrzymaj chwileczkę ten oddech. I teraz zrób długi wydech ustami, widząc, jak ta emocja, myśl uwalnia się, rozpuszcza w twoim oddechu. Zrób ten wydech do samego końca, aż poczujesz, że w płucach, w przeponie nie zostało ani grama powietrza. Całkowicie opróżnij płuca i przeponę. Poczuj, jak ta myśl, emocja rozpuszcza się w twoim oddechu. Myśl, emocja rozpuszcza się, uwalnia i znika. Oddychaj swobodnie i powoli. Poczuj, że już nie ma nic, że ta emocja, myśl była jak wiosenny deszcz, który spadł i rozpłynął się, pozostawiając rześkie powietrze i glebę gotową na zasiew. Jest już dobrze. Wszystko jest tak, jak powinno być. Powoli otwórz swoje oczy i powiedz sobie: jestem tu. Jestem teraz. Jestem częścią wszystkiego.